Siemano, witajcie kocury, z tej strony Kondi, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam najładniejsze Jordany na świecie. Przyszła do mnie taka paczuszka i będę ją miał przyjemność odpakować, więc lecimy z tym całym odcinkiem. Zaiste nie możecie zapomnieć o łapeczce w górze oraz o subskrypcji, bo bez tego nie ruszymy z tym odcinkiem dalej. A tak naprawdę, no to już lecimy z tym unboxingiem. Czekajcie, muszę znaleźć nóż, więc znajdę nóż i widzimy się za chwileczkę. I muszę wam powiedzieć, że InPost jest nienormalny. Zamówiłem tę paczkę w piątek, dzisiaj jest sobota i właśnie przed chwilą mi przyszły. Dobra, znalazłem już nożyk. I moi drodzy, ja wam mówię serio, według mnie to są najładniejsze Jordany na świecie. I nie mówię tak dlatego, bo będę w nich <laughs> chodził, tylko ogólnie mi się turbo podobają. I wersja tych Jordanów, bo to są ogólnie jedynki lowy, wersja tych Jordanów w jedynkach, ale wysokich, była przekosmiczna. Bardzo dużo kosztowała i w sumie ci, którzy interesują się butami, no to wiedzą, że hype ogólnie na te Jordany jedynki, lowy czy tam highe trochę minął, ale nadal są ludzie, którzy po prostu uwielbiają te buty i ja wam powiem, że ja nigdy w Jordanach jedynkach nie chodziłem. Często sobie chodziłem w jakiś tam Yeezy, w jakichś Dunkach i tak naprawdę chyba nawet w zwykłych Jordanach nie chodziłem, czyli takich wysokich, czy tam w czwórkach, czy nawet trójkach, więc jestem mega podjarany, że zabieram sobie je po prostu na, na daily i mam nadzieję, że będą mi dobre, bo ogólnie wziąłem sobie rozmiar czterdzieści sześć, całkiem duża płetwa, ale no moi drodzy, wiecie jak to jest. Ja mam większy rozmiar, więc dla mnie w sumie, e, dla mnie to jest gorzej, bo ogólnie tak jak mi się wydaje, to rozmiary butów e, prezentują się w taki sposób, że one, czym większy rozmiar, to, to tak naprawdę jest droższy, e, a takie rozmiary typowo męskie, czyli czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, no to po prostu są, są tańsze, bo wychodzą w większej ilości rozmiarów. No i tak, za te buciki zapłaciłem sześćset osiemdziesiąt złotych i kupiłem je zaiste na, na Nike'u, ale już ogólnie nie są chyba dostępne, jak, jak dobrze pamiętam, bo godzinę po premierze zostały tylko takie rozmiary najmniejsze, od trzydziestu sześciu do czterdziestu chyba, no i te takie naprawdę płetwy, czyli z pięćdziesiąt, takie rozmiary właśnie pozostały. Tak wygląda pudełko tych bucików, o, tak się prezentuje. Mam nadzieję, że te buty tam są i że są jakieś takie, wiecie, no bez wad ani ten, bo naprawdę one mi się tak podobają i ja już na nie czekałem chyba z pół roku, bo o ich, o ich premierze dowiedzieliśmy się pół, pół roku temu i zważywszy na to, no po prostu chciałem sobie je kupić jak najszybciej. Też, no wiecie, ja żadnych takich butów teraz na co dzień nie mam, yy, znaczy na co dzień, takie po prostu wyjściowe, żeby były, no to cały czas w Yeezy trzysta pięćdziesiąt chodziłem, więc moi drodzy, no idealnie się złożyło. Zobaczcie sami, jak one Wyglądają i ja jestem turbo podjarany. Sorry, że no, no naprawdę jestem, jestem tak podekscytowany. Czekajcie, patrzcie, no i są, moi drodzy. I te osoby, które się interesują butami w jakimś tam stopniu, no to pewnie już wiedzą, jak one się nazywają, jak ogólnie ta kolorystyka się zwie, bo są to roty. Tak w skrócie, roty, bo cała nazwa to jest Rookie of the Year. No to tam później wychodzi po prostu nazwa roty i ludzie tak sobie to skrócili. I wersja High była w, no po prostu w highu, czyli wysokie. Były, one były bardzo drogie, jak dobrze pamiętam, chyba w piku kosztowały z dwa tysiące złotych, nawet jeszcze więcej. Na stoku to one chyba osiągały cenę z trzech tysięcy, jak dobrze pamiętam, oczywiście. E, gdzieś tutaj powinniście mieć wygląd też e, wysokich, no ale zobaczcie, moi drodzy, czy one nie są cudne? Według mnie turbo kozackie. Po, po, powącham sobie je. Typowy Nike. <laughs> Każdy but od Nike'a tak właśnie pachnie. Od Nike'a czy tam Jordana, zwał jak zwał. Tak widzicie, tak wygląda podeszwa. No i tak jak Wam powiedziałem, kosztowały one sześćset osiemdziesiąt złotych. Nie jest to jakaś, jakaś astronomiczna cena. Też powiem Wam, że no w sumie względem jakichś tam butów, sneakersów, tak jak ostatnio panuje jakiś taki trend, że każdy ma drogie buty, no to według mnie no to jest to dosyć tanio. Też fajnie, że udało mi się je złapać za retail. Myślałem, że może jakieś kody wejdą czy zniżki, ale no były wyłączone z jakichkolwiek promocji, więc też nie chciałem zbytnio ryzykować, więc od razu sobie je zakupiłem. On fit, pokażę Wam je, ale chyba później, bo muszę sobie je tak ogólnie nagrać też, gdzieś tam wrzucić jakiegoś może TikToka, żeby po prostu wszyscy je widzieli, jak one wyglądają. Zobaczcie sobie też tutaj drugiego bucisza, no bo tu jest ten jeden, nie wiem gdzie go sobie tutaj położę, niech będzie tutaj, wy go nie będziecie widzieć. Tutaj troszeczkę pudełko się zniszczyło, ale to już, moi drodzy, mniejsza o to. Niestety jedyna rzecz, jaka mi się w tych butach nie podoba, to już chyba wiecie, co nie? Chyba wiecie, jaka mi się rzecz nie podoba. Nie podoba mi się to, że jest tylko jedna para sznurówek. To to już jest na pewno minus, który, który mi się nie podoba. Nie wiem, jak to było w wysokich Jordanach właśnie tych, czy tam na pewno były sznurówki, czy były dwie pary sznurówek, bo tutaj mamy tylko, tylko czarne, jak widzicie. Jakby tu były jeszcze, nie wiem, jakieś białe, czy tam takie właśnie brązowe, albo jakieś takie beżowe, no to by było turbo cool. Też czerwone by pasowały, bo tutaj mamy też taki akcencik czerwony. No, czy to jest rozmiar cztery sześć? Tak, tutaj mamy cztery sześć i tutaj też chyba powinien być cztery sześć. Miałem kiedyś taką sytuację, że dostałem dwa inne rozmiary w butach, kumacie to? E, też taką jedną sytuację miałem i też miałem taką jedną, że tu był normalny rozmiar jak na pudełku, a tu był inny i też czasami miałem tak, że buty z, rozmiar z pudełka był inny niż na butach. To też czasami się takie coś y, zdarzyło u mnie, przynajmniej, nie wiem jak u was. Tutaj w niektórych miejscach, jak widzę, są takie... Czekajcie, jak to w ogóle jest? Czy to jest taki typowy zamsz?
To jest zamsz. Jak widzicie, patrzcie, to tak jak było w e, niektórych, mm, tu trochę ten zamsz gorzej działa, ale niektóre Jordany z Travisem miały tak, że tu na, na przykład miały taki zamsz i on zmieniał trochę kolor, jak się go tak trochę, e, jak się pojeździło po nim, to on wtedy yy, zmieniał. I też wówczas, no to tutaj chyba były te Jordany ze skóry, jak dobrze pamiętam, albo nie, one, one nie były ze skóry. Tam te różne modele Travisów wychodziły w różnych y, kolorystykach, y, w różnych y, po prostu materiałach. Chyba, chyba mnie rozumiecie. Dobra, tak wyglądają z tyłu, tu mamy logo Jordana, podeszwę już Wam pokazywałem. Też bardzo mi się podoba ten czerwony akcent, a, e, akcencik tutaj. No i żałuję, że nie ma tych czerwonych sznurówek, bo czerwone sznurowadła naprawdę by nieźle tutaj pasowały. Nie wiem, jak Wy sądzicie, ale według mnie ogólnie no to to jest mega G boot, mi się turbo podoba. No i zapewne w momencie publikacji tego odcinka, no to te Jordany już są wyprzedane, a jeśli nie, no to zostały tylko takie rozmiary, które są mało chodliwe, czyli nie jakieś pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści dziewięć i może jakieś takie małe typu trzydzieści sześć czy trzydzieści pięć i pół. Więc moi drodzy, jeśli wy chcielibyście sobie zakupić takie Jordanki, no to również dysponuję takimi butami normalnie na moim sklepie, czyli kicksend kropka p l. Tam Was serdecznie zapraszam. Wpadajcie, wpadajcie również na mojego Instagrama kicksend kropka p l. Naprawdę bardzo fajny Instagram, Instagramek o tematyce butowej, e, butowej, buciarskiej, zwał jak zwał. E, jest to również, tam jest również tematyka jakaś taka koszulkowo-piłkarska, też możecie sobie zobaczyć, więc wszystkich Was tam e, zachęcam. Czy buty są równe? Tak, są równe, bo też mi się <laughs> czasami trafiało tak, że niektóre y, pary miały inną wielkość. Y, jakość, jakość. Jak możemy ocenić jakość w tych Jordankach? Bo jak wiadomo, Jordany, Nike lecą trochę po tej jakości niż to było tam w latach poprzednich, gdzieś tam wiecie, na przykład Jordany wiadomo w, w, z dwa tysiące dziesiątego roku różnią się od tych Jordanów z dwa tysiące dwudziestego piątego. Jakość to, to upadła i to bardzo, ale tutaj powiem Wam, że yy, no tutaj widzicie troszeczkę, troszeczkę kleju zostało, ale tak ogólnie no to nie wygląda to najgorzej. Szycia są proste, to jest najważniejsze. Jakichś takich nie ma zarysowań, zamsz ten ładnie się prezentuje, więc tak to właśnie wygląda. Też w międzyczasie gdzieś tam może pokażę Wam, jak wyglądają one mm, po prostu na nogach, gdzieś tam nagram jakieś foty czy coś, więc czy po prostu jakiś filmik, dlatego moi drodzy, no w międzyczasie to będzie, a jeśli nie, no to teraz coś Wam się pokażę. Siemano, teraz Wam pokażę, jak te buciki wyglądają on feet. Niestety trochę już są brudne, gdyż y, nagrywam to jeden dzień po tym, jak, jak pokazywałem je na unboxingu Wam. No i wczoraj byłem niestety na melanżu i, i trochę się obrudziły.
Eee, No i co mam wam więcej powiedzieć? Są bardzo wygodne, zdziwiłem się, że, aż, że są aż tak wygodne i według mnie leżą mega fajnie i rozmiar jest idealny, cztery sześć wybrałem i wszystko pasuje. Więc oglądajcie dalej ten odcinek. I jeszcze muszę powiedzieć, że InPost naprawdę zadziwił mnie, że zamówiłem w piątek, a w sobotę już te buciki były. No i wróciliśmy już sobie z tego pokazania, więc moi drodzy, no y, ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Jest to zaiste moja po prostu opinia, że to są najładniejsze Jordany jedynki. Wiadomo, znalazłbym też jakieś inne mega ładne, które mi się bardzo podobają, a zważywszy na to, że one są moje, które, w których po prostu będę chodził, no to są one obłędne. Best feeling. Przepraszam Was bardzo, jeśli to już wyszło z mody, bo nagrywam ten odcinek w święta wielkanocne. I moi drodzy, chciałbym bardzo pochwalić wysyłkę InPost. Serio! To, co InPost zrobił, to dla mnie coś niesamowitego. Buty zamówiłem w piątek i w sobotę już mi przyszły InPostem. Kumacie, to, to, jest, to, jest, to jest szok. A o piętnastej były wysłane i, i normalnie w sobotę mi przyszły. Ja takie, co jest grane? Naprawdę, zarąbiście, więc e, bardzo dziękuję InPost, że tak szybko je dostarczyliście w moje ręce do paczkomatu. No i moi drodzy, to już by było na tyle w tym odcinku. Ja Wam życzę wesołych świąt, jeśli ten odcinek pojawi się w święta, a jeśli nie, no to mam nadzieję, że w spokoju spędziliście. No i życzę Wam również miłego dnia bądź miłej nocy, w zależności o której oglądacie ten odcinek, więc trzymajcie się i do następnego. No to nara, nara, elo.